Szanowni Państwo, to dla mnie ogromny zaszczyt, że mogę tutaj razem z Państwem uczestniczyć w tej uroczystości otwarcia portu Warszawa-Radom, portu w Radomiu. Portu, którego otwarcia oczekiwaliśmy. Kilka osób wierzyło w ten port od samego początku, ale rzeczywiście, jak powiedział bardzo ciekawie na samym początku nasz pan prowadzący, pan Krzysztof Ziemiec, też było bardzo wielu sceptyków. Więc proszę mi pozwolić na samym początku, trochę nietypowo, ale jednak bardzo wyjątkowo podziękować przede wszystkim parlamentarzystom Prawa i Sprawiedliwości, bo to parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości wierzyli w to, że ta inwestycja jest możliwa, jest potrzebna. Dziękuję w związku z tym przede wszystkim panu Markowi Suskiemu, panu Wojciechowi Kosztowniakowi, panu ministrowi, Wojciechowi Skurkiewiczowi, panu Andrzejowi Kosztowniakowi, na którego w tym momencie popatrzyłem i dlatego mi się te dwie wspaniałe postaci ze sobą niejako zlały. Pani Annie Kwiecień, która też jest tutaj z nami, i panu europosłowi Adamowi Bielanowi, który również był z nami 4 lata temu, kiedy wbijaliśmy pierwszą łopatę. I pamiętam doskonale to wbicie pierwszej łopaty, bo ono było przez wielu obśmiewane. Mało kto wierzył w to, że ta inwestycja zostanie w ogóle dokończona. Ale jeśli już miałaby być dokończona, to po wielu latach, w bardzo skromnym kształcie, nie w tak wspaniałym wymiarze jak to, co dzisiaj wszyscy mogą tutaj zaobserwować. I to jest, szanowni państwo, dla mnie jednocześnie dowód na to, że zdejmujemy klątwę. Zdejmujemy klątwę z Radomia, którą na to miasto po 1976 roku, po czerwcu, rzucili komuniści. Dlatego też chciałbym wyrazić wdzięczność pomysłodawcy, nie wiem, kto nim jest, ale także wszystkim posłom, parlamentarzystom Prawa i Sprawiedliwości ziemi radomskiej za zadecydowanie, zarekomendowanie i rozstrzygnięcie, aby port Warszawa-Radom nosił właśnie takie wspaniałe imię. Jak to w swoim liście pan prezydent przed chwilą odczytanym przez panią minister Grażynę Ignaczak-Bandych podkreślił, jest to oddanie hołdu bohaterom, bohaterom radomskiego czerwca, którzy utorowali drogę do wolnych związków zawodowych, a te z kolei do Solidarności.
I ja również przy tej okazji chylę czoła przed naszymi bohaterami, bohaterami naszej historii lat 70., lat 80. Ale szanowni państwo, jesteśmy we współczesności i chcę przede wszystkim podkreślić, że ten port, port Warszawa-Radom ma ogromny sens wobec wszystkich sceptyków, wątpiących, wszystkich, którzy krytykują, a krytykowali go posłowie Platformy Obywatelskiej. Chcę, nie, tu proszę nie klaskać. Ten port był krytykowany przez władze Platformy Obywatelskiej i przez posłów Platformy Obywatelskiej, ponieważ oni rzeczywiście do dnia dzisiejszego wierzą w ten rozwój polaryzacyjno-dyfuzyjny. Wielkie miasta niech się rozwijają. Ale szanowni państwo, dzisiaj port Warszawa-Okęcie jest już absolutnie przeładowany. A więc utworzenie tego portu ma ogromne znaczenie odciążenia portu Warszawa-Okęcie, a w przyszłości Centralnego Portu Komunikacyjnego. Ma więc wielki sens infrastrukturalny, logistyczny, związany nie tylko z bieżącymi potrzebami, ale również z całą architekturą infrastruktury logicznej na najbliższą przyszłość. Dlaczego my, Polacy, musimy polegać tylko na wielkich portach, wielkich rozwiązaniach komunikacyjnych za naszą granicą? Jest taki prominentny działacz Platformy Obywatelskiej, który mówi, po co nam centralny port komunikacyjny, skoro mamy Berlin, skoro mamy Frankfurt nad Menem. Ja patrzę na to zupełnie inaczej. Dzisiaj Warszawa-Okęcie, w przyszłości Centralny Port Komunikacyjny muszą mieć niejako port wspomagający, port zapasowy, port rezerwowy, który będzie żył własnym życiem. I tak właśnie jest z portem Warszawa-Radom. Podobnie jak Frankfurt nad Menem ma port Frankfurt-Hahn, jak wielkie inne lotniska, paryskie, amsterdamskie, mają swoje porty 70, 90, 120 kilometrów dalej, dobrze skomunikowane, bardzo dobrą drogą, tak jak już od jutra będzie można przejechać drogą szybkiego ruchu S7 od Warszawy, tutaj bardzo blisko, w pobliżu tego portu. A więc ten port ma ogromny sens gospodarczy, infrastrukturalny. Dlatego dziękuję z tego miejsca dzisiaj wszystkim mieszkańcom Radomia, okolic, wszystkim mieszkańcom powiatu radomskiego, południowego Mazowsza, mieszkańcom województwa świętokrzyskiego, którzy też trzymali kciuki za ten port. Dlatego, że ten port otwiera cały ten region właśnie znajdujący się Jak to niektórzy mówili, pomiędzy. A my nie chcemy regionów pomiędzy. Pomiędzy Warszawą i Krakowem, pomiędzy Lublinem, Łodzią, Radom. Tutaj to wspaniałe miejsce w Polsce ma szansę i musi mieć szansę na dodatkowe inwestycje, na przyciągnięcie dodatkowych przedsiębiorców, na podniesienie poziomu wynagrodzeń w ślad za tworzeniem nowych miejsc pracy, na ściągnięcie technologicznie zaawansowanych inwestycji. Tego wszystkiego by nie było, bądź szanse na to byłyby o wiele mniejsze, gdybyśmy nie zdjęli klątwy z Radomia rzuconej przez komunistów po 76 roku. Tak, szanowni państwo, ja głęboko wierzę, że Radom i cały wielki subregion, który właśnie dzięki temu portowi może się dużo lepiej rozwijać, dzisiaj otwiera nowy rozdział swojej historii. Tak jak pokazaliśmy, że można zwalczyć zmorę III Rzeczpospolitej, bezrobocie, tak pokażemy, że rozwój zrównoważony jest rzeczywiście możliwy. I to lotnisko się do tego przyczyni. I dlatego wszyscy, którzy z kolei przyczynili się do powstania tego lotniska, tego całego wielkiego rozwiązania logistyczno-infrastrukturalnego, powinni być nazwani ojcami sukcesu, ponieważ będzie się to wiązało z wielkim sukcesem. Będzie się to wiązało ze zwiększeniem szans rozwojowych dla Radomia, powiatu radomskiego, dla południa Mazowsza, dla części województwa łódzkiego, dla całego województwa świętokrzyskiego. To wielka szansa. I szanowni państwo, bardzo się z tego cieszę. Ale cieszę się też, że tym samym pokazujemy, że rząd Prawa i Sprawiedliwości potrafi realizować duże, skomplikowane projekty. Potrafimy je realizować o czasie założonym, w budżecie zakładanym przez fachowców i jest to nie pierwsza taka inwestycja. Nie pierwsza i nie ostatnia, bo otwieramy Polskę na świat, czego najlepszym dowodem jest to, że tutaj za kilka czy kilkanaście godzin wyląduje pierwszy samolot. Pierwszy samolot z Paryża. I to lotnisko będzie żyło, będzie tętniło życiem, będzie tworzyło coraz to nowe szanse rozwojowe, coraz to szerszą przestrzeń komunikacyjną dla wszystkich mieszkańców tego ważnego regionu. A więc za przełamanie tej klątwy, za doprowadzenie tego potężnego projektu infrastrukturalnego do końca, za wiarę w to, za wolę pokazaną tutaj przy realizacji. Raz jeszcze chciałem przede wszystkim podziękować wszystkim posłom, parlamentarzystom, posłom, senatorom tej ziemi, ziemi radomskiej, wszystkim, przede wszystkim posłom i parlamentarzystom Prawa i Sprawiedliwości, bo to oni wierzyli w to, że to jest możliwe i dzięki ich potężnym działaniom, dzięki ich działaniom konsekwentnym ta inwestycja została zakończona. Dziękuję bardzo i życzę Radomiowi, życzę wszystkim mieszkańcom tego pięknego miasta, pięknego regionu, żeby to lotnisko podniosło potencjał rozwojowy jak najszybciej i jak najwyżej. Dziękuję.